Hej, hej! Dzień dobry. Ja się nazywam Magda i bardzo serdecznie witam Cię w moim Wiedźmim Lesie. Przychodzę dzisiaj do Was z drugim już odcinkiem Naukowej Środy, w której będę mówić o tym, jak zbudowana jest nasza domowa roślina. Nie każda, ale większość z nich. A tak właściwie to prawie każda ma dokładnie te części budowy, o których będę mówić. Jeżeli kiedykolwiek zastanawiałeś się, czym jest prophyll, czym cataphyll, a dlaczego w moim monsterze albo w moim filodendronie obsychają takie listki, czy coś jest nie tak, to zostań ze mną do końca. Tym bardziej, że na końcu będzie mały fragment o tym, jak ciąć rośliny, żeby się dobrze ukorzeniły i w nim potniemy trochę mój philodendron verrucosum. Zapraszam. Oczywiście każdy film pokazowy potrzebuje odpowiedniego modela. W moim przypadku dzisiaj jest to Philodendron hastatum, nazywany sprzedażowo Silver Queen albo Silver Sword. Natomiast jest on jeszcze mały, ale bardzo fajnie, bardzo wyraźnie zbudowany, więc będzie można wszystko pokazać. Zacznijmy może od tego, czego Wam nie jestem w stanie pokazać, czyli tutaj w doniczce jest bryła korzeniowa. Się trochę kiwa, bo to jest pnącze i muszę jakoś przyjąć. Jest bryła korzeniowa. No oczywiście jej nie mam Wam jak pokazać, więc <laughs> uwierzcie mi na słowo, jest bryła korzeniowa. Co dalej? Dalej, jak się domyślacie, mamy łodygę czy też pęd. I łodygą czy też pędem możemy nazwać ten tutaj prosto idący fragment. I naszą łodygę, czyli pęd, możemy podzielić tak właściwie na dwie części, które się będą symetrycznie powtarzać. Mianowicie węzeł i międzywęźla. Jeżeli chodzi o węzeł, węzły to są te miejsca, z których wychodzą nam liście, z których wychodzą nam korzenie powietrzne, z których wychodzą pędy kwiatowe. Węzły jest bardzo łatwo znaleźć. W niektórych roślinach są one odznaczone takim widocznym paskiem, zgrubieniem. W innych roślinach nie jest to aż tak widoczne, ale wystarczy zlokalizować miejsce, z którego wychodzi liść i to właśnie będzie węzeł. Natomiast pomiędzy węzłami, bo węzeł mamy tutaj, mamy tutaj, mamy tutaj, mamy w ziemi, bo właśnie z węzłu wychodzą również korzenie w ziemi. Mamy też tutaj schowany w katafylu, o czym powiemy później. Między tymi węzłami są tak zwane międzywęźla. I możemy porównać międzywęźla do takich fragmentów, w których są naczynia krwionośne na organizm zwierzęcy, natomiast na organizm roślinny jest to drewno i łyko i ono właśnie tutaj tędy idzie. Oczywiście w tym miejscu w węźle one też są, natomiast w tym miejscu te naczynia roślinne rozdwajają się na to, żeby karmić liście, żeby karmić dalej pęd.
Dobra, czyli węzły międzywęźla mamy już za sobą. Mam nadzieję, że teraz każdy będzie wiedział, gdzie jest węzeł na jego roślinie, bo to nam się przyda przy rozmnażaniu roślin. Co dalej? Dalej mamy przepiękny liść właściwy. Blaszka liściowa, górna część blaszki liściowej, która odpowiada między innymi za fotosyntezę. Tutaj w środku w komórkach roślinnych mamy chlorofil. Od spodu na liściach zlokalizowane są aparaty szparkowe, dlatego tak często się mówi, że przy jakimkolwiek nabłyszczaniu liści, przecieraniu i tak dalej nie ruszać spodniej warstwy, dlatego że aparaty szparkowe działają na zasadzie różnicy w wypełnieniu komórek, które składają się na szparki. Aparaty szparkowe pozwalają roślinie na transpirację i na wymianę powietrza. Jeżeli będziecie ciekawi dokładnego schematu działania aparatów szparkowych, dajcie znać. O nich również mogę nakręcić jakiś film z okazji Naukowej Środy. Dalej mamy ogonek liściowy, popularnie nazywany petiole, z angielskiego, z łaciny również. I co? Mamy liście, które te ogonki liściowe mają, mamy liście, które takich ogonków liściowych nie mają, bądź mają bardzo krótkie. Natomiast jeżeli chodzi o nasze rośliny domowe, które my utrzymujemy, zdecydowana większość z nich te ogonki liściowe ma dosyć długie. Tutaj mamy, widzicie, starego liścia, z którym dostałam roślinę. Tutaj szedł liść, ale przez problemy z, z ilością światła on nie wyszedł, ale kolejny liść już się pojawił, to jest jego najnowszy liść. Tutaj mamy kolejny liść, który jeszcze się nie rozwinął, jest jeszcze schowany w pochewce. O pochewce mówiąc, pochewka, inaczej cataphyll, pisane tak jak widzicie, to jest tutaj między innymi, widzicie, ten liść i zalążek kolejnego liścia był schowany w tym katafylu i wyglądał tak jak ten tutaj. W momencie, kiedy ten liść wyszedł i następny liść, który już też wychodzi, już przerwał katafyl, miał swój katafyl, ten liść może zacząć obumierać. Nie dziwmy się, że na roślinie będziemy znajdować takie suche katafyle, dlatego że to jest zupełnie normalne. Katafyl ma bardzo ważną funkcję, którą jest, tak jak polska nazwa wskazuje, pochewka liściowa, ochrona liścia. On pozwala liściowi w spokoju rozwijać się bez dostępności wody z opadów deszczu, bez dostępności dużej ilości światła, dlatego że dopóki roślina nie ma wytworzonej odpowiedniej ilości chlorofilu, to światło ją po prostu spali. Dlatego taki katafyl ochrania ją przed urazami mechanicznymi, przed wilgocią i przed światłem. Dopiero w momencie, kiedy nasz liść będzie na tyle dorosły, żeby móc zacząć się przez niego przebijać, katafyl zostanie przebity, obeschnie i odpadnie, bo stracił swoją funkcję, nie jest już do roślinie do niczego potrzebny. Natomiast co istotne, może się zdarzyć tak, że katafyl zaschnie nam na liściu, jeszcze zanim liść zdąży się przebić i wyjść. W takim przypadku polecałabym bardzo, bardzo delikatnie usunąć ten katafyl, dlatego że nierzadko liść może mieć problem z przebiciem mat-, martwej po prostu tkanki katafylu i wydostaniem się na zewnątrz, przez co zgnije nam w środku liść.
No i nie będziemy mieli dalszego wzrostu. Jeżeli chodzi o budowę tej rośliny, którą mam tutaj przed sobą, tak naprawdę powiedzieliśmy sobie o najważniejszych rzeczach. Natomiast jeszcze bardzo fajną zależnością, której nie wspomniałam przy węzłach i międzywęźlach, jest to, że międzywęźle mogą mieć różną długość. Bardzo często jest to zależne od samej rośliny, na przykład taki Anthurium clarinervium ma te międzywęźla naprawdę, naprawdę bardzo malutkie i te liście praktycznie wyglądają, jakby wychodziły z tego samego węzła. To samo jeżeli chodzi o Thaumatophyllum. Natomiast są takie rośliny, które te międzywęźla mają dłuższe, jak chociażby mój Philodendron hastatum. I co możemy zauważyć? Że długość międzywięźli może być uzależniona od tego, ile światła roślina dostaje. Jeżeli roślina dostaje światła bardzo dużo, może rosnąć gęsto, może te liście rozwijać, nie potrzebuje wytwarzać bardzo długich międzywięźli. Natomiast jeżeli tej roślinie zaczyna brakować światła, mówimy o tak zwanym wyciąganiu się rośliny. Nie dość, że ogonki liściowe stają się coraz dłuższe, żeby do światła dostać, te liście się wykręcają w różną stronę, to jeszcze międzywięźla się wydłużają. Bardzo często też w momencie, jak roślina produkuje coraz większe liście, te międzywięźla również się wydłużają. Po pierwsze, żeby zbudować masę, która będzie w stanie te liście utrzymać. Po drugie, dlatego, że te duże liście, jak będą zbyt blisko siebie osadzone, po prostu najzwyczajniej w świecie będą zabierać innym liściom z tej samej rośliny dostęp do światła. Mamy jeszcze kilka innych y, kwestii w budowie roślin, o których chciałabym porozmawiać, natomiast nie będę Wam pokazywać y, okazów, które będą mogły to zobrazować. Jeżeli będę miała możliwość pokazania czegoś, to obok będzie wyświetlać się zdjęcie obrazujące część, organ, fragment rośliny, o którym właśnie mówię. Po wsadzeniu nasienia do ziemi z rośliny na początku wytworzy się pęd z liśćmi, które będą odbiegały wyglądem od liści właściwych, nawet od liści młodocianych danej rośliny, bo tak jak już kiedyś wspominałam, chociażby u wielu filodendronów mamy różnicę pomiędzy liść, wyglądem liścia młodocianego i liścia dojrzałego. Ale oprócz tego istnieje coś takiego jak liścienie. Liścienie to są liście zarodkowe. One wychodzą razem z młodym pędem, zazwyczaj, tak jak mówiłam, wyglądają zupełnie inaczej niż liście docelowe tej rośliny i ich zadaniem jest dostarczenie energii roślinie, żeby mogła wytworzyć te właściwe liście. Więc oprócz tego, że same w sobie magazynują energię, bo jednak jest to tkanka zielona, ona tą energię sama sobą jest energią dla rośliny, to jeszcze dodatkowo przeprowadzają fotosyntezę, umożliwiając odżywienie rośliny, co pozwoli wytworzyć nowe liście. W momencie, kiedy te nowe liście zostaną wytworzone, liścienie zasuszą się i odpadną. Więc jeżeli mamy roślinę, która wychodzi po zasianiu z nasionka, czy też kupiliśmy sobie kawę arabikę, jej zdjęcie będzie tutaj, bo ile się nie mylę, ona jeszcze u mnie ma liścienie, to nie dziwmy się, że te dolne liście najniżej na pędzie będą obsychać i odpadać, nie bójmy się tego, bo tak się zdarza, to jest liścień. Liścień skończy swoje zadanie w momencie, kiedy pojawią się inne liście, on już swoją funkcję w tym swoim istnieniu wykonał i on kompletnie nie jest roślinie potrzebny, więc po co marnować na niego energię, tym bardziej, że liście zazwyczaj są małe i zlokalizowane w taki sposób, że nie są w stanie pobierać światła, więc tak naprawdę na roślinie bardziej pasożytują, niżeli cokolwiek później dają. Dlatego liście nie są później usuwane i roślina żyje sobie dalej.
Kolejną częścią rośliny, o której chciałabym porozmawiać, jest prophyll. Prophyll jest definiowany jako liść szczątkowy, liść uwsteczniony, liść prymitywny i jest on najczęściej zauważany w momencie, kiedy mamy sadzonkę pędową. O różnicy między sadzonką szczytową a sadzonką pędową opowiem Wam pod koniec filmu, kiedy będziemy cięli philodendrona verrucosum. Więc kiedy mamy do czynienia z sadzonką pędową, która już się ładnie ukorzeniła i zacznie produkować nowy stożek wzrostu, ponieważ sadzonka pędowa nie ma merystemu wierzchołkowego, bo jak sama mówię, jest sadzonką pędową, a nie wierzchołkową, to musi sobie taki merystem wierzchołkowy wyprodukować, czyli nowy punkt wzrostu. I wtedy, kiedy ten merystem już powstanie, kiedy mamy ten nowy stożek wzrostu, pojawia się prophyll. Prophyll to, tak jak mówiłam, jest zniekształcony, prymitywny liść, przynajmniej tak jest zdefiniowany. To jest taki liść, który wychodzi na sprawdzenie, sprawdza, czy jest wystarczająca ilość światła, czy jest odpowiednio i czy można wypuścić właściwego liścia. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że wypuszczenie dużego właściwego liścia danej rośliny to jest naprawdę duża strata energii. Więc najpierw roślina wypuszcza sobie liścia na dosyć długim ogonku i maleńką blaszeczkę, bo to kosztuje dużo mniej energii, żeby ta blaszeczka w ogóle sprawdziła, czy jest jakiekolwiek światło, czy ta blaszeczka da radę sama na siebie zarobić i się utrzymać, żeby było wiadomo, czy roślina może zainwestować dużą ilość energii w wytworzenie dużego liścia. Bo jeżeli ona wytworzy wielki liść, a on nie będzie w stanie przetrwać, to roślina umrze, bo zużyje energię, której nie będzie chciała, nie będzie miała jak wyprodukować i będzie z bilansem ujemnym energii i po prostu śmierć. Na koniec porozmawiamy sobie o pędzie kwiatowym. Na początku zobaczycie zdjęcie pędu kwiatowego hoi, dlatego że u hoi pęd kwiatowy jest zdecydowanie bardzo ładnie widoczny i jest on na długiej szypułce, ładnie to wygląda. Natomiast jeżeli chodzi o kwitnienie filodendronów, monster, araceae ogólnie, to pokażę Wam zdjęcie, bodajże mam kwitnienie mojej alokazji, tak mi się wydaje, mam nadzieję, że ją gdzieś znajdę, więc Wam tutaj pokażę. I o co chodzi? Kwiat u Araceae wygląda dosyć specyficznie. Ma taką kolbę i ma sobie tutaj taki listek. I bardzo często się mówi, że ten liść to jest część kwiatu. Nie, ten twór to jest przykwiat. Przykwiat to jest liść, który ma funkcję odpowiadającą za to, żeby otaczać ten kwiat. Natomiast jego funkcja jest różna, bardzo różna. Czasami jest to funkcja ochronna, bardzo często tak właściwie jest to funkcja ochronna, czyli osłaniamy kwiat, dopóki nie będzie on na tyle dojrzały, żeby mógł się otworzyć. Natomiast jeżeli ten przykwiat ma jakiś kolor, jakąś strukturę specyficzną, to czasami jest to funkcja wabiąca zapylacze do kwiata. Natomiast samym kwiatem jest jedynie ta kolba.
Po prostu. Na przykład filodendrony nie mają kwiatów męskich i żeńskich. Na tym samym kwiacie wytwarzają się zarówno słupki, jak i pręciki, powiedzmy, czyli zarówno żeńskie, jak i męskie organy rozrodcze. Natomiast jak wiemy, roślina nie chce zostać zapłodniona przez samą siebie, jakby chce tej wymiany genetycznej, dlatego ma swoje sposoby na to, żeby zapobiec samozapłodnieniu i jest to między innymi to, że u filodendronów chociażby męskie są umieszczone u góry, żeńskie bardzo na dole, po środku jest taki fragment, który jest oddzielony, żeby też do samozapłodnienia nie dochodziło. Dodatkowo część męska i część żeńska dojrzewa w innym terminie i nie ma możliwości, żeby się same zapłodniły, jeżeli wszystko działa tak, jak działać powinno. Z części teoretycznej to tyle. Teraz zapraszam Was do nagrania z cięcia mojego philodendrona verrucosum.
Mamy ostre, zdezynfekowane narzędzie, które posłuży nam do pocięcia filodendrona. Ciąć będę jeden pęd, dlatego że teraz ciężko jest je umocować. Chcę go umocować w konkretny sposób do podpórki i zmienić mu trochę pokrój. Teraz pokazuję Wam, gdzie są widoczne węzły, a gdzie międzywęźla. Jest to bardzo fajnie zaznaczone, tak jak widzicie. U tego filodendrona naprawdę bardzo łatwo to znaleźć. Tak naprawdę u większości filodendronów jest to dosyć łatwe do rozpoznania. Tutaj widzicie też katafyle zeschnięte. To jest zupełnie normalne, tak jak mówiłam. Wybieramy miejsce cięcia. Tu Wam trochę zasłoniłam włosami, wybaczcie, ale zaraz Wam wszystko pokażę z bliska. I mamy, to jest tak zwana sadzonka szczytowa, czyli sadzonka u góry ma e, merystem wierzchołkowy. Natomiast ja tą sadzonkę podzielę na trzy, będą dwie sadzonki pędowe, bo merystemu wierzchołkowego, czyli punktu wzrostu nie będą miały. Jest to logiczne, no bo je odcinam. To była pierwsza sadzonka pędowa, widzicie miejsce cięcia, druga sadzonka pędowa. Staram się ciąć tak, żeby ciąć mniej więcej w środku międzywęźla, w razie gnicia, żeby było co odcinać, jak roślinę ratować. A tutaj jest sadzonka wierzchołkowa, dlatego że ma tutaj ten, który pokazałam, punkt wzrostu, czyli nowy rozwijający się liść w katafylu. A tu są dwie sadzonki pędowe. E, tutaj mam węgiel aktywny. On jest w tam frakcji jeden przecinek cztery milimetra. Ja go nie będę rozcierać, bardzo fajnie działa zbieranie w moim przypadku palcem, bez rękawiczki niestety, aczkolwiek nie polecam tego robić bez rękawiczek, jeżeli nie jesteśmy pewni, że nie mamy żadnych ran i uszkodzeń na palcu, bo możemy sobie podrażnić e, tą ranę, dlatego że no, sok z filodendrona jest e, odrobinę drażniący. I tym takim e, węglem aktywnym nałożonym na palca nakładam na tkankę, którą właśnie przecięłam. Węgiel aktywny ma takie fajne zastosowanie, że zmniejsza prawdopodobieństwo wystąpienia grzybów czy problemów bakteryjnych i gnicia na naszej roślinie. No a gnicie może być spowodowane zarówno grzybowo, jak i bakteriami gnilnymi. Zabezpieczam końcówki i zostawiam je do wyschnięcia, do zbudowania tkanki kallusowej na suchym stole. Wieczorem, dzisiaj późnym zapewne, zostaną włożone do medium, w którym będą się ukorzeniać. Jaka różnica dla nas, właścicieli rośliny, ma to, czy kupimy sadzonkę pędową, czy sadzonkę szczytową? Otóż bardzo duża różnica jest to. Dlatego, że sadzonka szczytowa ma już merystem wierzchołkowy, więc w momencie, kiedy się ukorzeni, po prostu podejmie wzrost, liście będą nadal rosły w tej samej formie, w której dostaliśmy sadzonkę. Natomiast sadzonka pędowa, jako że nie ma merystemu, merystemu, którego będzie wzrastać ta roślina, musi wytworzyć ten merystem. I co jest problematyczne w tym przypadku? Często liście, które się pojawią z takiej sadzonki pędowej, będą liśćmi młodocianymi tej rośliny. Na przykład, jeżeli kupimy sobie Monsterę variegatę, sadzonkę pędową, która ma już wcięcia, to bardzo często pierwszy liść, który wyjdzie, tych wcięć nie będzie miał, no bo nie będzie dalej kontynuował wzrostu. A wręcz przeciwnie, skupi się na wytworzeniu nowego pędu, nowej rośliny i zacznie żyć tak naprawdę od nowa.
Jeżeli chodzi o dzisiejszy film, to wszystko. Bardzo dziękuję za Waszą uwagę. Dajcie znać, czy te informacje Wam się przydały, czy nie, czy o tym wszystkim wiedzieliście, czy był to film na zasadzie, że no w sumie spoko, ale wiedzieliśmy to i tak nie musiałaś tego robić. Dajcie o tym znać. Ja ze swojej strony bardzo serdecznie zapraszam Was na odcinek piątkowy. Będzie dotyczył nawożenia roślin. Będzie trochę w schemacie naukowej środy, bo będę mówiła o tym, jakie składniki są danej roślinie potrzebne do rozwoju i w jakich dawkach, w jakich dawkach, w jakiej ilości. I oprócz tego powiemy sobie, jak to nawożenie powinno wyglądać, żeby było efektywne i jak rozpoznać, że tego nawożenia potrzeba i kiedy w ogóle zacząć to robić i czy w ogóle przestawać, czy nie przestawać. O wszystkim Wam powiem. Jako że się, jako że mamy marzec, to myślę, że temat będzie odpowiedni. Życzę Wam miłego tygodnia. Do zobaczenia w piątek. Trzymajcie się, pa!